Bycie mamą to nieustanna nauka. I mam tu na myśli dosłownie wszystko, bo przy pierwszym dziecku trzeba się nauczyć nawet trzymania go tak, by było mu miło i bezpiecznie. Sama zaczęłam się uczyć jeszcze przed porodem. Sięgałam wtedy po ciekawe książki związane z macierzyństwem, które tak naprawdę chłonę do dziś. Mogę jednak po tych 4 latach uczciwie przyznać, że najlepsze i zarazem najtrudniejsze lekcje daje jednak życie. I w tym podcaście chcę się z Tobą podzielić tym, czego nauczyły mnie 4 lata macierzyństwa. A jeśli się jeszcze nie znamy, to hej, ja jestem Klaudia Jaroszewska-Kotradi, a Ty słuchasz podcastu Złap Równowagę o wspierającym planowaniu, rozwoju w zgodzie ze sobą i tworzeniu równowagi w życiu. Dziś pogadamy sobie o tym, czego uczy macierzyństwo i mam dla Ciebie 10 lekcji, które wyciągnęłam do 4. urodzin małego człowieka. Swoją drogą, pierwszy raz o lekcjach, które dało mi macierzyństwo, pisałam jeszcze na starym blogu. Gdy mały człowiek skończył rok, napisałam artykuł, w którym zawarłam kilka takich moich lekcji i przeczytałam go teraz, kompletnie nie pamiętając, że w ogóle taki był. I czytałam go i zobaczyłam, jak wiele w naszym życiu przez ten czas się zmieniło. Trochę na lepsze, trochę na gorsze, trochę po prostu na inne. Jeśli chcesz, to przeczytaj sobie też tamten tekst, tamten artykuł, będzie link w opisie. A ja teraz zapraszam Cię już na lekcje, które dały mi 4 lata bycia mamą i które sobie spisałam w ostatnich dniach. Lekcja pierwsza. Warto zapisywać wspomnienia, bo one bardzo szybko ulatują. Gdy pojawiały się jakieś pierwsze miłe, zabawne czy przyjemne sytuacje w naszym rodzicielskim życiu, postanowiłam je zapisywać. Zadziałała wtedy moja mania zapisywania wszystkiego. Kiedyś zapisywałam nawet rzeczy, które wyrzuciłam. I chwała jej za to. Dzięki temu mam notes pełen genialnych wspomnień z życia małego człowieka. I gdy go czasem otwieram na losowej stronie i czytam sobie, to uśmiecham się sama do siebie. Uśmiecham się, bo robi mi się ciepło na sercu, gdy przypominam sobie tamte sytuacje. I uśmiecham się, bo jestem sobie wdzięczna, że to wszystko zapisałam, bo gdyby nie to, to większości tych chwil po prostu już bym nie pamiętała. Wiem to, bo jestem w szoku, jak właśnie czytam sobie i dopiero sobie wtedy przypominam, że faktycznie coś takiego się wydarzyło. Jeśli chcesz wiedzieć, jak prowadzić taki notes wspomnień, to pisałam o tym na blogu, link znajdziesz w opisie. Lekcja druga. Każda burza kiedyś minie.
Nawet nie wiesz, ile razy sobie to zdanie powtarzam. Pewnie na równi z puść to. O puść to już pisałam, mówiłam, linki znajdziesz też w opisie. Bo to jest w naszym przypadku prawda. Życie z małym człowiekiem w spektrum autyzmu wygląda jak taka sinusoida. Na razie taka, gdzie te spadki są większe niż wzloty. Przez kilka, kilkanaście dni jest dobrze, przy czym to dobrze nie oznacza braku problemów, po prostu tych wybuchów jest mniej, złość z nas nie kipi, jest trochę spokojniej i trochę łatwiej. A potem przez co najmniej drugie tyle jest tak ciężko, że czasem mam ochotę rzucić wszystko i wyjechać do Kisłowodska. I nie robię tego po pierwsze dlatego, że to w Rosji i raczej nie spotkam tam bohaterów Mistrza i Małgorzaty, a poza tym to powiedzenie lubię bardziej niż jego parafrazę rzucić wszystko i wyjechać w Bieszczady, chociaż w Bieszczadach też jeszcze nie byłam. A jeśli nie wiesz, o jaki cytat tutaj chodzi, to mowa o powieści Mistrz i Małgorzata Michaiła Bułhakowa, w której był fragment chyba czas najwyższy, żeby rzucić to wszystko w diabły i pojechać do Kisłowodska. Wracając, gdy jest źle, gdy mały człowiek ma więcej napadów dziennie niż ja cierpliwości, gdy mam ochotę zakopać się pod kołdrą i płakać, powtarzam sobie, że każda burza kiedyś minie. Trzeba ją przeczekać, w końcu będzie lepiej. I zawsze jest. A ja staram się to doceniać, bo nie wiem, jak długo ten lepszy czas potrwa. Lekcja trzecia. Trudno jest nie mieć oczekiwań wobec własnego dziecka, a te oczekiwania są krzywdzące zarówno dla niego, jak i dla mnie. Nawet nie wiesz, ile razy próbowałam to dobrze powiedzieć. Trudno, cholernie trudno jest nie mieć oczekiwań w stosunku do swojego dziecka. Najpierw czekamy, aż usiądzie, u nas 11 miesięcy. Potem aż zacznie chodzić, u nas prawie 1,5 roku. Czekamy, aż nauczy się mówić, aż zacznie się sam ubierać. Ciągle, ale to ciągle mam jakieś oczekiwania co do tego, kiedy nabędzie nowe umiejętności, jak się będzie zachowywać, jak będzie mówić, jak będzie się bawić i tak dalej. Sprawa robi się jeszcze trudniejsza, gdy mamy do czynienia z dzieckiem w spektrum autyzmu. Dzieckiem, które często jest w swoim świecie, nie słyszy, co do niego mówimy, nie reaguje. I to nie dlatego, że robi nam na złość. Dlatego, że taki jest. To nie jest zależne od niego, a mimo wszystko często oczekiwałam, że gdy wstanę kolejnego dnia, będzie normalnie. A to normalnie nie przychodziło. W końcu, po lekturze którejś z książek Marty Iwanowskiej-Polkowskiej, link do nich znajdziesz w opisie, nie pamiętam, która dokładnie, ale obie polecam tak samo, dotarło do mnie, że te oczekiwania krzywdzą i małego człowieka, i mnie. Od tamtej pory staram się te oczekiwania zamieniać na nadzieję, że będzie lepiej. To nie jest łatwe, ale staram się i wierzę, że kiedyś mi się uda.
Lekcja czwarta. Lepiej ufać intuicji i sprawdzić coś o raz za dużo niż o raz za mało. Gdy mały człowiek miał około roku, miałam przeczucie, że coś jest na rzeczy. Nie wiedziałam co konkretnie, ale pamiętam, jak powiedziałam do mamy, nie zdziwię się, jak się okaże, że jest w spektrum autyzmu. Trochę ponad rok później przeszliśmy diagnozę, potem drugą i obie potwierdziły nasze przypuszczenia. Inna historia. Gdy poszedł do żłobka, ciągle chorował. Nie dziwiło nas to, ale tylko do czasu. Po roku nadal często chorował. Zawsze tak samo. Praktycznie tylko katar. W końcu postanowiliśmy sprawdzić, czy nie ma alergii. Okazało się, że tak, na roztocza kurzu domowego. Te roztocza są na przykład w materacach, pościeli i dywanach, na których dzieci się całymi dniami w żłobku bawią. Dostał leki i od tamtej pory był chory tylko kilka razy. Tym razem już normalnie, w cudzysłowie, z gorączką i tak dalej. Innym razem miał kleszcza, a lekarz mu go wyjął i postanowiliśmy na wszelki wypadek zrobić badania w kierunku boreliozy. Tym razem wynik na szczęście był negatywny. I jeszcze jedna historia. Gdy mały człowiek się urodził, musieliśmy zrobić badania krwi, bo brałam w ciąży sporo leków. Zrobiliśmy, wyszła anemia. Takie szczęście w nieszczęściu, że te badania musieliśmy zrobić. Dostał żelazo i co miesiąc robiliśmy wyniki, tak długo, aż w końcu te wyniki były dobre przez dłuższy czas. Dzisiaj na szczęście wszystko jest w porządku. Pielęgniarka pewnego razu, miał wtedy jakieś 3-4 miesiące, mówi do mojego dziecka: mogłaby cię mama zabrać na spacer, a nie na kłucie. Miło, prawda? Dziecko z anemią, ja się martwię i dbam o niego, a według niej powinnam to olać, bo dziecko płacze przy pobieraniu krwi i zabrać go na spacer. Swoją drogą chodziliśmy na spacery zawsze po pobieraniu krwi. Więc podsumowując, wolę sprawdzić o raz za dużo niż o raz za mało. Lekcja piąta. Nie jestem w stanie przewidzieć wszystkiego i zapobiec każdemu wypadkowi. Jesteśmy już po jednej wizycie na sorze i mam nadzieję, że więcej ich nie będzie. Byłam kilkanaście centymetrów od dziecka. Mieliśmy przebrać akurat pampersa. Gdy rzucił się z impetem do tyłu na łóżku, nie zdążyłam zareagować. To były sekundy. Uderzył głową nie w poduszkę, a w szafkę nocną. Kilka centymetrów za daleko. Na szczęście nic poważnego się nie stało, ale ja wtedy sobie obiecałam, że nigdy więcej nic mu się nie stanie. Domyślasz się, że nie jestem w stanie tej obietnicy dotrzymać, prawda? Nie jestem w stanie przewidzieć każdego upadku, potknięcia. Choćbym bardzo chciała, nie złapię go za każdym razem, a poza tym chcę też mu dawać wolność i swobodę, a nie tylko chodzić za nim i ciągle trzymać go za rękę nawet na placu zabaw. W końcu już ma 4 lata, nie?
Dlatego nie obiecuję sobie, że nic więcej mu się nie stanie. Chcę po prostu starać się przy nim być, mówić mu o tym, kiedy powinien zwolnić i bardziej uważać. A gdy coś się stanie, staram się nie mówić, że mógł mnie posłuchać i sam jest sobie winien albo że ma nie ryczeć, tylko pocieszam, wspieram, tłumaczę i wyjaśniam, dlaczego coś się wydarzyło. Uczę go takiej zależności przyczynowo-skutkowej. Nie uchronię go przed złem całego świata, ale pomogę mu zbudować zbroję, w której będzie mu łatwiej się przed tym złem bronić. Lekcja szósta. Też się mylę i czasem podejmuję niewłaściwe decyzje. Grunt to się do tego przyznać, a nie udawać przed dzieckiem, że jestem nieomylna. Ludzie popełniają błędy. Czasem przez nieuwagę, czasem przez niewiedzę. Czasem wybierając między mniejszym a większym złem. Czasem przez zmęczenie, czasem nie wiadomo dlaczego. Popełniamy błędy i będziemy je popełniać. Moje dziecko popełnia je każdego dnia i często boleśnie się o tym przekonuje. Na przykład jak wtedy, gdy mówiliśmy mu, żeby nie urywał kół od autka, a on urwał i potem płakał, bo się nie dało ich włożyć z powrotem. Ale chcę, żeby to moje dziecko wiedziało, że ja też popełniam błędy i wszystko jest z nami wtedy w porządku. To nie tylko dzieci się mylą, dorośli także. I powinniśmy umieć się do tych błędów przyznawać, a potem, jeśli się da, naprawiać je i pokazywać naszym dzieciom, że to robimy i jak to robimy. Gdy zapominamy bidonu z wodą do przedszkola, nie mówię dziecku, że jest głupie, to przez niego. Mówię, zapomnieliśmy bidonu. Co możemy zrobić, żeby kolejny raz o nim pamiętać? I wymyślamy, co może zadziałać. Gdy odbieram go z przedszkola i pyta, czy wzięłam piłkę, a ja kompletnie o tym zapomniałam, mówię, przepraszam kochanie, zapomniałam zabrać, mam zabawki do piasku zamiast niej, a kolejny raz postaram się pamiętać, że chciałeś piłkę. Traktujmy dzieci tak, jak chcemy być traktowani. Kropka. Lekcja siódma. Trudno jest być mamą dziecka w spektrum, szczególnie wtedy, gdy jest w swoim świecie. Znam różne techniki mówienia do dzieci tak, by słuchały. Wiem, jak funkcjonuje mózg dziecka w spektrum. Przeczytałam mnóstwo książek na ten temat i odbyłam wiele rozmów ze specjalistami. A mimo to trudno jest mi zachować spokój i o tym wszystkim pamiętać, gdy dziecko jest w swoim świecie i mówienie na 10 różnych sposobów nie przykuło jego uwagi, a na dotyk reaguje od razu złością i krzykiem. Trudno jest nie denerwować się, gdy chcesz dobrze, a on żyje w swoim świecie pełnym krętych torów, pociągów, lokomotyw. W świecie, w którym niewiele miejsca pozostaje na inne zainteresowania. No chyba że wsadzimy je do wagonu i pojadą razem z nami, jak klocki LEGO, które dostał na urodziny.
Trudno jest żyć w tym świecie, w którym nawet stawanie na głowie nie jest interesujące. A wycieczki są fajne, pod warunkiem, że zobaczymy pociągi lub zjemy gofry w arboretum. Ale staram się. Staram się wchodzić do tego świata, a potem delikatnie go rozszerzać od środka. Ot chociażby robiąc ciasteczka z ciastoliny dla pociągów. Lekcja ósma. Trudno jest godzić bycie mamą dziecka w spektrum z innymi rolami, bo samo macierzyństwo często rozładowuje moje baterie do zera w kilka minut. Moja mama mówi, że jestem bardzo cierpliwa i chyba coś w tym jest. Sprawdźmy to. Po ilu powtórzeniach dziecku, na przykład, że ma iść umyć zęby, tracisz cierpliwość? Możesz napisać w komentarzu, a ja ci powiem, po ilu ja. To zależy. Rano mam więcej cierpliwości i szlag mnie trafia dopiero po jakichś 15-20 razach. Wieczorem cierpliwość tracę po 5-10 razach. A to tylko jedna sytuacja. Mycie zębów. Dochodzi ubieranie się, zakładanie butów, jedzenie, sprzątanie zabawek, wychodzenie z domu i wiele, wiele innych sytuacji. Do tego dochodzą wybuchy, napady złości i inne tego typu zachowania, które rozładowują moje baterie do zera. Potem nie mam siły ani na odezwanie się do przyjaciółki, ani na pogadanie z kimś, ani robienie czegokolwiek. Lekcja dziewiąta. Jedno przytulenie, miłe słowo od dziecka potrafi rozpogodzić nawet najtrudniejszy dzień. Nawet w najtrudniejszy dzień to jedno miłe słowo czy przytulenie potrafi sprawić, że puszczam wszystko w niepamięć. Te trudne chwile tracą na znaczeniu, bo tu i teraz jest dobrze. I oczywiście wjeżdżają wtedy oczekiwania, że tak już będzie ciągle i zawsze i bez przerwy i będzie idealnie, ale staram się ich nie dopuszczać do głosu i po prostu cieszyć się tym, co jest w danej chwili. I lekcja dziesiąta, ostatnia. Łatwiej dbać o siebie, gdy ma się silne dlaczego. W moim przypadku, by nadążyć za dzieckiem i być przy nim, wspierać je w życiu jak najdłużej. Chciałabym być tak sprawna na starość jak moja babcia. W tym roku kończy 70 lat, a wspina się z małym człowiekiem na placu zabaw, wozi go na plecach na koniku, kica jak zajączek, ostatnio nawet bawiła się w berka. Co prawda może nie tak szybko jak my, ale wciąż. Chciałabym być przy moim dziecku jak najdłużej, by móc je wspierać. Nie mówię tu o wchodzeniu na głowę w dorosłości, o takim kontrolowaniu, robieniu mu zakupów, kupowaniu ubrań czy cokolwiek, ale o tym, by mógł do mnie zadzwonić za 40 czy 50 lat i porozmawiać. Tak normalnie. Albo spotkać się, zobaczyć, przytulić, pobyć razem. Dbam o swoją głowę, umysł, ciało, sprawność, by żyć jak najdłużej i najdłużej przy nim być.
I to już wszystkie lekcje, które chciałam Ci w tym roku przekazać. Mam nadzieję, że za rok dojdę do kolejnych wniosków, które trochę nam pomogą żyć przyjemniej, milej i spokojniej. Możesz podzielić się w komentarzu swoimi lekcjami, które dało Ci macierzyństwo. Możemy się razem wzajemnie zainspirować i czegoś od siebie nauczyć. A tymczasem do zobaczenia na Instagramie zaplanuj.rownowagę, na blogu zaplanujrownowage.pl, w newsletterze, do którego link znajdziesz w opisie. Trzymaj się ciepło i do usłyszenia kolejny raz. Pa!